Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj taka powiedzmy mała wycieczka wraz ze mną. Późno wstałem, trasę wyznaczyłem na szybkości, więc podejrzewam, że z tych punktów, które sobie zaznaczyłem, no szału nie będzie, no ale whatever, nie? Fajnie, żeby się przejechać, jest fajna pogoda, to można coś tam się przejechać. A dzisiaj sobie zmierzam w stronę no tej Jury krakowsko-częstochowskiej. Tam znowu też mnie dawno nie było, a tak jak kiedyś wspominałem, lubię odwiedzać <laughs> miejsca, które mi się podobają. Tam mi się podoba, więc jakby odświeżam sobie pamięć, więc jadę tam sobie zobaczyć, z tym, że trochę tak inaczej sobie tą, powiedzmy, trasę ułożyłem, żeby jechać miejscami, w których faktycznie chyba jeszcze nie byłem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle zobaczymy, jak to wyjdzie z tym nagrywaniem dzisiaj, bo tak jak widzicie, tutaj mam moją główną kamerę, w której się zepsuło najprawdopodobniej gniazdo, do którego przypinam ten adapter audio i dlatego ostatnio nie miałem dźwięku z tej kamery, z kasku dźwięku. Więc dzisiaj taka mała zamiana, ta mała, która normalnie jest tutaj, jest na kasku, więc jakość trochę gorsza. Nie wiem w ogóle jak z dźwiękiem. No ale cóż, trzeba sobie jakoś radzić tymczasowo, bo pójdzie do naprawy ta kamera. No i dobra, spróbuję z niej trochę timelapsów porobić. Ona fajnie timelapsy robi i całkiem to fajnie wygląda. Jak jest ładna trasa, to fajny jest taki timelapse. No i dobra, no jakieś zdjęcia sobie potykam i do chałupy, nie?
Tak, i to się nazywa wzgórze Kromołowiec, o ile dobrze przeczytałem i zapamiętałem nazwę. Fajny widok stamtąd. Ja już to znam, tutaj już przejeżdżałem parę razy, więc <clears throat> tak myślałem, że miejsca się będą powtarzały. Ale dobra, jadę dalej na kolejne miejsce. Piasek, piasek, wszędzie piasek, ale czad, z tej strony jeszcze nie byłem. No, byłem jakby za tym pasem leśnym, powiedzmy, który tam jest po drugiej stronie tej, no tego pasa leśnego. Tam byłem chyba z 5 razy już, a z tej strony jeszcze nie byłem. I tu jest fajnie, bo jestem jakby wyżej trochę niż sam poziom pustyni, więc trochę więcej widać. Wody brakuje, no nie? Plaża jest. <laughs> Wody nie ma. Dobra, słuchajcie, tu gdzieś ma być jakaś ruina baszty. A, widzę ją tam na górze. Na skale. Można to obejść ponoć. Dobra, dalej nie idę, bo już w tych, powiem wam, śliskich butach już tu miałem problem podejść. Gładkie te skałki. Od wchodzenia ludzi pewnie. No taka to baszta. Znaczy ruiny. No akurat pod słońce. Dobra, tu gdzieś ma być moje następne miejsce. Myślałem, że tu wjadę przy tą dróżką, ale kurczę, sam piasek. Na tych oponkach to nie. Już trochę wjechałem i <laughs> już się zakopałem, więc stwierdziłem, że nie. To się nazywa Skały Słoń. Tam widzę jakiś parking jest, więc może no, tam ewentualnie podjechać, ale tam chyba się wybierał nie będę, bo już jestem upocony, umęczony, wam powiem.
No to stąd zobaczycie i tyle. Jak ktoś lubi jakieś takie łażenia po skałkach, to myślę, że spoko frajda. No to jeszcze niby jest droga. Zakazu nie ma. Dobra, słuchajcie, ja tam podjeżdżam, już nie będę dalej, bo się tam nie chcę ludziom pchać. Widzę, że jest parę aut, więc pewnie tam sobie coś majstrują na tej skałce. A jak tam podjadę, będę bliżej, to już w ogóle nic nie będzie widać. No dosyć duża ta skała, tam chyba na samą górę można wejść z tego co widzę. No. Poza tym, tak jak mówiłem, już się trochę umęczyłem na tej strażnicy, czy baszcie? Strażnica chyba to była, nie baszta, o właśnie. I siup. Jedziemy do następnego miejsca, które nie wiem czym jest, bo powiem wam szczerze, poklikałem coś tam w domu, przesłałem się na telefon i tak jadę. I dopiero na miejscu <laughs> się okazuje, co ja tam kliknąłem, czy w ogóle się da jakoś dojść, dojechać i tak dalej. Więc dzisiaj przygotowanie profesjonalne po prostu. No ale też fajne, nie? No. Dobra, temat jest taki, że jestem mniej więcej w ostatnim punkcie, no ale <clears throat> dzisiaj sobie cały dzień utrudniam tą jazdę. Zaś jakaś ścieżynka. Ale dobra, no to jest w miarę twarda przynajmniej. Chyba. Nie, no ja sobie chyba kupię scramblera. <laughs> No, aleś wymyślił, panie Chucky. Wiecie co ja chciałem zobaczyć? Ja chciałem zobaczyć, no tu za tym, nazwijmy to wałem, jest takie, no coś a la wyrobisko. No jakaś ta, nie? Jakaś kopalnia. Czekajcie, tu jest jakieś takie przejście, o. Może się uda tam wkludzić. Zaraz mi bateria w kamerze też padnie, bo nie ładowane całą drogę. Trzymaj się jeszcze chwilę. No w sumie, dla widoczków, dla że pola, o proszę bardzo, to jest co? Nie wiem, nie znam się. Takie niskie, że to? Nie wiem. Czekajcie, żebym się tu nie wtarabanił w jakąś dziurę. Nie ma tu dziury żadnej. Czy tu coś widać? O, coś widać. A jednak. Powiem wam, że zawsze chciałem przyjechać na takie wyrobisko. Z tym, że tu akurat kolor wody widzę jest taki dosyć normalny. No chociaż, jest taki trochę lekko niebieskawy. No, bo w tych takich powapiennych to często są później te jeziorka turkusowe, no nie? I myślałem, że to też tak będzie. No, ale w sumie to i tak warto było, bo nigdy nie byłem w takim miejscu jak tu, tak z bliska. I fajnie to wygląda, jak jest te półeczki porobione, jak zjeżdżają w dół. No spoko, w sumie. Dobra, słuchajcie, jadę do chałupy. Jak na wyjazd o 14 godziny z domu, to myślę, że i tak mi się trochę udało pojeździć. Dobra, tym oto wyrobiskowym akcentem kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem was pozdrawiam. Do zobaczenia, hej! I jeszcze jakby co, to nie bicie za jakość dźwięku wideo, bo to może być różnie w tym filmie.